Zapraszamy na mecz pucharowy, który z pewnością dostarczy wielu wrażeń.
Mamy nadzieję na ciekawe spotkanie i walkę do samego końca.
Najbardziej dramatycznym meczem tych reprezentacji było chyba półfinałowe spotkanie na mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Pięć bramek w dogrywce.
Tak zwany mecz stulecia, który zakończył się ostatecznie cztery do trzech dla Włoch. Niesamowite jest to, że Beckenbauer od sześćdziesiątej piątej minuty grał z pękniętym obojczykiem, bo jego drużyna nie mogła dokonywać zmian.
Khedira. Atak drużyny niemieckiej. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Za szybko stracili. Khedira. Dobry atak flanką. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Mario Gomez. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. No i mają rzut rożny. Toni Kroos. Boateng. Precyzyjnie podał w tempo. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Florenzi. Graziano Pelle. Dobra pozycja do oddania strzału. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Próbował, ale nie udało się. Götze. Szansa na objęcie prowadzenia. Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. Giaccherini. Kroos przechwytuje podanie przeciwnika.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Włosi rozpoczną grę od wrzutu z autu. Blisko już do bramki. Dobrze w pole karne. Przechwycił dośrodkowanie. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Od wrzutu z autu Włosi. Graziano Pelle. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. I po odbiorze strata piłki. Chiellini. Candreva. Parolo. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Toni Kroos. Khedira. Sané. Kimmich. Götze. Blisko pole karne. Ależ wspaniale grają piłką. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Ładnie grają. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I będą mieli rzut rożny. Strzela! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. Zdążył w ostatniej chwili. No, z tego miejsca można strzelać. Kimmich. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. No i przejęli w ostatniej chwili. Giaccherini. Eder. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Blisko pole karne, może strzelać. Nie doczeka.
Na Olympiastadion wszystko już gotowe do wznowienia meczu po przerwie. Zapraszamy. Barzagli. Eder. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Bonucci. Giaccherini. Strata, co zrobi przeciwnik? I ruszają Niemcy. Kroos. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Czy będą prowadzili? Jest, jest gol! Rewelacyjnie się spisali. Teraz oni prowadzą. Zobaczmy, co się stało. Zawodnik z łatwością omija obrońcę, po czym bez większego trudu umieszcza piłkę w siatce.
Ależ to było ładnie rozegrane.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. Daniele De Rossi teraz. Eder. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Toni Kroos. Fantastycznie klepią. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Dobre podanie. Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Hector. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Wszystko na jeden kontakt. Strzela! Świetnie blokuje obrońca. Candreva. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. No, już blisko pole karne. Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie. Kroos. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób. No, będzie gol! I będziemy mieli rzut rożny.
Jasno tu widać, że mający przewagę gospodarze grają na utrzymanie wyniku. Zegar tyka i rywale mają coraz mniej. Zdecydował się na strzał! Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Strata w ataku. Parolo. Candreva. No, z tego miejsca można strzelać. Zablokowany. Florenzi! Niestety obok bramki.
Ale w sumie niezła okazja.
Hummels. Niemcy w natarciu. No, przejął, ale nie opanował piłki. Już blisko pola karnego. No i strata piłki. Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Do końca meczu pozostało osiem minut. Florenzi. Robi się niebezpiecznie. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Przechwycił dośrodkowanie. Końcowy rezultat w tym meczu to wciąż sprawa otwarta, niewiele do zakończenia. Sędzia każe grać dalej. Draxler.
Candreva. Mecz kończy.